Cześć! Jestem Karincia i witam Was w kolejnym odcinku z serii Nadnaturalni w grze The Sims cztery. I w dzisiejszym odcinku gramy tylko i wyłącznie hrabiną i to w niedzielę, bo w poniedziałek nie poruszam się absolutnie nikim, no bo serwo już z nami nie ma, więc droga hrabino, ty potrzebujesz troszeczkę pragnienia. A widzę, że wszyscy poszli spać, a nie, przepraszam, Amelia tutaj jeszcze, bym powiedziała sobie, ćwiczy, wiesz co? To może byś sobie z nią porozmawiała chwilę i może by ci się udało z niej czegoś napić, w szczególności jakbyśmy tutaj, nie wiem, jakąś pogawędkę zrobili, może jakieś tutaj miłe rzeczy, czy coś takiego. A ta kuchnia to nie wiem, cały czas jakaś brudna jest, nie wiem, to jest jakiś bug, że to się ciągle brudzi, czy co, ja nie mam pojęcia. Ale wiecie co, dziewczyny, chodźcie usiądźcie sobie w salonie może, bo nie chcę, żebyście sobie tak gadały w pokoju Julia, gdy on tam śpi. Więc zdecydowanie, zdecydowanie możecie sobie pogadać tutaj, będzie Wam chyba zdecydowanie, zdecydowanie lepiej. Możecie sobie poplotkować, porozmawiać, jeśli będzie Wam miło.
Belifa.
Więc tutaj mamy również naszego chomisia, zresztą chomiś to może być chomiś rzeczywiście drugi, bo to jest już drugi nasz chomik, więc zdecydowanie możemy go tak nazwać, żebyśmy wiedzieli, ile chomisi tutaj rzeczywiście mieliśmy.
Welka. Belifa.
Hrabino, co jest tutaj tak paskudnie, bym powiedziała, nie mam pojęcia wobec ciebie, ale okej. Może ją obejmij, spróbuj jeszcze, bo a, tutaj jest, widzę to. To na pewno jest brud, smród, więc tutaj od razu posprzątam, to może będzie trochę czyściej tutaj, no od razu lepiej, no i możesz jej poprawić humor teraz. No i będziesz mogła jej tam, o właśnie, pochwalić szczerze, no właśnie, o takie rzeczy mi chodziło, żebyś jej troszeczkę tutaj poschlebiała, co nie? No i drugi poziom charyzmy dla ciebie poszedł w górę, zresztą się przyjaźnicie, więc, więc, więc poproś o pozwolenie na wypicie plazmy. No, jestem ciekawa, czy, czy pozwoli tobie? No pewnie, no, no to dzięki, super. No przy okazji troszeczkę tutaj poćwiczymy, no i no, pieszczota dla podniebienia, super, świetnie, troszeczkę punktów nam wleciało, bo to, co chcemy zrobić w aspiracji, to zostań, zostać wyższą wampirzycą, więc na pewno to będziemy chcieli zrobić. Powiedz mi, czy ty masz hibernację, mroczną medytację, właśnie, mroczna medytacja, to też troszeczkę punkcików wejdzie, a wampirzą energię też potrzebujemy sobie troszeczkę poćwiczyć. Muzykę możemy tu wyłączyć. O, i proszę bardzo, i szybciorkiem poszło. Dobra, na pewno my możemy sobie spróbować poczytać może książki. Na pewno tę ostateczną księgę wampiryzmu możemy troszeczkę poczytać. Wiem, że to nam daje niedużo. Na... Ach, gdzie ty to czytasz? Mogłabyś sobie usiąść tutaj, a nie w sypialni kogoś innego. <laughs> Zresztą hrabina teraz jest jedyną osobą, która nie śpi. Ha, ha, ha. Dobra, ale przynajmniej troszeczkę chyba punkcioków nam tutaj wpadnie, no bo niestety umiejętność wampirologii mamy już na piętnastym poziomie, więc na najwyższym, więc tutaj niestety O, ale proszę bardzo, troszeczkę poszło w górę, więc proszę bardzo, dalej czytaj, dalej, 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 czytamy dalej. Możesz sobie nawet tutaj usiąść. Bardzo proszę, bo troszeczkę poszło w górę, więc, y, ym, tak samo również mogłabym szukać informacji, y, tutaj na temat wampirów na komputerze. Również bym powiedziała, daje to gdzieś tam podobny, podobny efekt, więc na pewno jeśli chcemy, a nie chcemy tego zrobić poprzez, nie wiem, hipnotyzowanie simów albo właśnie walki, ćwiczenia, no to zdecydowanie również można zrobić to w ten sposób. Chyba nawet wydaje mi się, że szukanie informacji na komputerze chyba jest troszeczkę efektywniejsze, tak mi się przynajmniej wydaje, więc tutaj zdecydowanie możemy troszeczkę to porobić. Czy ty masz jakieś... Ty nie masz już pakietów plazmy, ty wszystko wypiłaś już? O, a to ciekawe, w takim razie myślę, że będziemy musieli sobie spojrzeć, czy tutaj gdzieś nie mamy jakichś żabek, żebyś mogła sobie zacząć robić własne pakiety plazmy. I proszę bardzo, mamy to. I teraz chciałabyś czytać ostatnią księgę wampiryzmu, zostań, zostać mistrzynią i przeżyć dodatkowe dwadzieścia dni. No to wiadomo, dwadzieścia dni to tego niestety nie zrobimy, więc do końca aspiracji nie dojdziesz, bo tutaj jeszcze będziemy grali tylko dwa tygodnie na tym save'ie, a więc jeszcze zostało nam tak naprawdę e, oprócz dzisiaj hrabiną będziemy grali jeszcze tylko raz, więc tutaj e, no wątpię, żeby ukończyła tę aspirację, bo no niestety, no raczej nam się tu niestety nie uda, tak jak mówię, e, bo ale też nie będziesz żyła dodatkowych dwu-, dwunastu czy dwudziestu dni, no bo niestety no trzynaście powiedzmy nam gdzieś tam zostało, bym powiedziała tak, to mogłabym, wow. I proszę bardzo, ale za to poziom mamy. No niestety sługus, dobrze. A czy my tu mamy jakieś żabki gdziekolwiek? Cokolwiek, jeśli chodzi właśnie o takie, o takie rzeczy, żebyśmy mogli tutaj coś znaleźć, bo tego świata, jeśli chodzi o obiekty kolekcjonerskie, to ja nie znam, więc zdecydowanie muszę się tutaj rozejrzeć i zobaczymy, może nam coś się tutaj uda z tym zrobić. Z przykrością mogę powiedzieć, że znalazłam tylko i wyłącznie jedne żabki. Jeśli znacie okolicę i wiecie, że przegapiłam jakieś miejsce, to zdecydowanie, zdecydowanie możecie mi powiedzieć, więc za chwilę podlecimy pod to jedno miejsce hrabiną. Proszę bardzo, to jest tutaj, przy, można powiedzieć, przy wrzosowisku. To jest jedyne miejsce. Za bardzo też skałek tutaj w ogóle nie znalazłam, więc okej, możesz się zgodzić, więc tutaj to było w ogóle dla mnie dziwne. Szukaj żab, proszę bardzo. Jak to nie możesz? Podejdź z tej strony, proszę bardzo, i szukaj żab, proszę bardzo. No jak to nie? Ej, no i jeszcze nie możesz szukać żab. Aha, bo czuję się zbyt nieswojo. O, em, mm, dobrze, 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 moja droga Simko. Czujesz się zbyt nieswojo, żeby to móc teraz zrobić.
Dobrze, zrobimy tak. Sekrety wampirów, kup pakiety plazmy, kupimy tobie ze dwa. Wypij mi tutaj jeden szybciorkiem, bo to jest niesamowite. I szukaj żab, dobrze? Teraz będziesz mogła się czuć na tyle dobrze, żeby to zrobić, co nie? Tak, mamy żabeczkę, mamy żabeczkę. Dobrze, więc to jest jedyne miejsce z żabką. No i oczywiście ona tutaj się kolejna wyspełni dopiero kolejnego dnia, więc nawet nie mogę ich e, gdzieś tam codziennie jej, wiecie, tam e, szukać, e, czy nie mogę jej codziennie, czy nie mogę jej zrobić kilku pakietów, no bo nie mamy z czego, chyba że oczywiście byśmy tutaj e, podlecieli w postaci wampira i tutaj spróbowali coś połowić, ale no... No wampirza energia nam dosyć szybko tutaj maleje, no już chwilę tutaj robiliśmy, a, a ona maleje, więc jakbym poszła teraz na ryby i spróbowała chociaż coś złowić, no to widzicie, no wampirza energia będzie nam bardzo, bardzo, bardzo mocno malała, więc no to ewentualnie taka aktywność to dopiero gdzieś tam na wieczór ewentualnie. No ale żabki są najlepsze, no bo można gdzieś tam je, wiecie, rozmnażać, mając dwie i tak dalej, z jednej zrobić. No nie wiem, czy coś zdążysz złowić. O, zdążyłaś złowić jedną rzecz. Okej, dobra, to jak przynajmniej z jednej rzeczy złowi-, znaczy jedną rzecz zło-, zdążyłaś złowić, to zdecydowanie możesz wracać do domu, wracaj do domu, więc tutaj żabki, mówię, są zdecydowanie, zdecydowanie najlepsze. No ale skoro nie możemy mieć dwóch, to się ich chyba nie opłaca zostawiać, więc tak, możemy tutaj stworzyć pakiet plazmy i mamy stw-, pakiet plazmy z rybki. Mówię, no jak nie mogę rozmnażać, to, to po co mi dwie, więc mogę również stworzyć pakiet sobie plazmy z żabki, przynajmniej coś, przynajmniej coś mamy. Dobrze, możemy iść sobie pospać, żeby tutaj coś troszeczkę zmniejszyć efekt tego słoneczka, który mieliśmy, więc zdecydowanie wieczorkiem ewentualnie później. O, honorarium za książkę! Uuu, pięćset simolonów, chomiś! Ładnie nam zarobiłeś simolony, brawo, brawo dla ciebie, no naprawdę. Brawo, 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 chomiś. Świetnie bym powiedziała. Więc tutaj tobie poszło. Jestem ciekawa, czy byśmy mogły już sobie robić mroczną medytację, czy to już jest... Nie, możesz zrobić mroczną medytację, bo wydaje mi się, że mroczna medytacja zdecydowanie szybciej nam podnosi tutaj energię, więc tutaj dlatego wolałam ją zrobić. Dobrze, możemy napełnić. Czy chomiś ma jedzonko? Możemy podać mu ewentualnie przysmak, żeby nie było. Resztki jedzenia sobie schowamy, żeby tutaj niczego nie marnować. No więc tutaj mamy, proszę bardzo, jedzonko. I wiecie co, ja bym tutaj nam klub nam rozpoczęła, bo żeby ewentualnie ludzie się zajęli właśnie naszymi ogródkami bardziej i takimi rzeczami. A naszego Julio, którego w sumie nie lubisz, to w sumie mogłabyś z niego zachłannie pić plazmę.
Moglibyśmy w sumie to zrobić, co nie? Ostatnio wiemy, że nas pokonał w walce i byłyśmy takie, bym powiedziała, bardzo poobijane naszą hrabiną właśnie przez tutaj Julia. Dlatego tym bardziej sądzę, że teraz, bym powiedziała, w takim akcie zemsty, można by powiedzieć, że właśnie zrobiła to nam hrabina, bym powiedziała. Dobrze, a teraz chodź sobie posłuchać chwilę muzyki klasycznej, bo to jest coś, co chciałaś porobić, więc tutaj, żebyś nie miała później żadnej obawy, to fajnie byłoby to zrobić, bo ty żadnej obawy nie posiadasz, więc tutaj o tyle jest dobrze. Więc no niestety, a wiesz co? Może pobaw się z, z kotkiem, z Ramim, bo widzę, że chyba się nikt z nim nie bawił ostatnio, taki chyba troszeczkę potrzebował roz, rozrywki, więc zdecydowanie możesz się z nim troszeczkę pobawić, żeby troszeczkę tutaj się lepiej nam poczuł, co nie? No i, i czy nam, bym powiedziała, ogródek jest zajęty? Wszystko jest ok. Czy tutaj znowu te chwasty się zepsuły? Chyba tak, chyba trzeba będzie je niestety znowu gdzieś tam chyba kodem zrobić, więc już, już nie rób, już nie rób, już nie rób, bo widzę, że niestety roślinka jest bardzo mocno zbagowana. Wydawało mi się, że... Dobra, zróbmy ją bez chwastów kodem. Teraz na kodzie zróbmy jej chwasty jako zachwaszczona. I teraz jakbym tutaj przyszła ją podchwaszczać chwilę, to czy nam tutaj... O nie, plazmowe nietoperze i zdobyto styl życia domatoro. Czy teraz... O, wydaje mi się, że może teraz, wiesz co? Zbierz cały plon, zobaczymy co... Na, nie, do, do ciebie Vlad nie pójdziemy, ale ty jak chcesz do nas przyjść, to zapraszamy. Dobra, i tylko stokrotki jeszcze były do zebrania, tak? Dobra, to stokroteczki sobie możemy sprzedać. Niewiele warte, bo niewiele, ale jak to się mówi, lepszy rydz niż nic, co nie? Więc może teraz ta roślinka w końcu, ten krzaczek będzie dobry i normalny. Nie wiem, zobaczymy. Wydaje mi się, że hrabina naprawdę ma dobre stosunki ze wszystkimi. Z Ksenonkiem widzę tak troszeczkę mniej. No wiadomo, z Juliem to fatalnie. Ale w takim razie z Ksenonem sobie wcześniej chwilę rozmawiać. A Ksenon poszedł spać, dobra, no to teraz sobie z nim nie porozmawiasz. Co byś chciała zrobić? Obejrzyj mural, okej. Ale wiesz co, skoro ty taka na, na sztukę nastawiona, to może byś może jakiś mały obraz namalowała? No bo w sumie potrzebuję trochę simolonu, więc jakbyś w przyszłości sama później malowała obrazy, a gdzieś tam taki zaczątek, że uwielbiasz, no tak, bo jesteś znawcą sztuki, tobie dałam taką cechę, to może właśnie byśmy w tobie rozpoczęli tę żyłkę malarską, którą byś później może ewentualnie sama tutaj ciągnęła i żeśmy byśmy mieli z tego simolonów trochę, no bo by nam się przydało, tak jak mówię, na pewno na jedne rachunki poniedziałkowe mamy, Ale na pozostałe no to tak niekoniecznie, więc to jakbyśmy mogli tobą troszeczkę po, porozwijać tę umiejętność, żebyś złapała bakcylę, jak to się mówi, no to byłoby świetnie. Tak jak mówię, no w dzisiejszym dniu jeszcze możemy sterować naszą hrabiną, ale w następnym dniem już nie będziemy mogli nikogo. Dobra, to może zrób jeszcze pejzażyk jakiś, szybciutki, no bo nawet w następnym... Uuu, chcesz być ambitna, możesz być ambitna, proszę bardzo, Telimeno, nowa cecha osobowości, proszę bardzo. Jesteś teraz ambitną simką. Oj, Amelia przyszła z tobą porozmawiać, no proszę, jak fajnie, jak miło. A, i my mieliśmy iść sobie teraz na rybki, więc zdecydowanie chyba później, jak tutaj już skończyliśmy robotę, to zdecydowanie możemy na te rybki pójść, żebyś jednak w sumie jeszcze te, przez te kilka godzin jak najwięcej w sumie złowiła, co nie? Tych rybek i sobie jeszcze pakietów ewentualnie stworzyła, żebyś miała, żebyś ani byśmy nie musieli te, na to wydawać simolonów, bo tak jak mówiłam, z kasą troszeczkę kruchutko, więc jakbyś coś złowiła, byłoby super. No a teraz nie muszę się martwić o twoje umiejętności, więc przy-, przynajmniej może jak tak złapiesz bakcyla, to może ewentualnie sama będziesz chodziła na ryby, czy chociaż to może być dla ciebie, bym powiedziała, troszeczkę niebezpieczne, ale no wcześniej złapałaś jakąś rybkę, halo, a to teraz nie, nie możesz nic złapać, niby za mało umiejętności. Ach, nie wiem, czy w ogóle coś złapiemy. Drugi poziom węk-, wędkarstwa, super, ale jakbyś coś złapała, byłoby świetnie. Jak tam Julio? A, Julio, no tak, przecież z ciebie wypiliśmy. Chcesz uwielbiać naturę, hrabina. No dobrze. E, hrabina, wampirka uwielbia naturę, niech będzie. <laughs> Ale jakbyś coś złowiła, byłoby świetnie, bo jeszcze tylko chwilę mogę tobą sterować i za chwilę przechodzimy, że nie będę mogła sterować nikim. Super jest, świetnie. Stwórz pakiet plazmy, mamy chociaż jeden i chciałabym, żebyś nie stała tutaj później w nieskończoność, więc tobie to tutaj usuwam i możesz robić co chcesz. Niech wolna wola tobą szaleje, poznawaj siebie, rób co chcesz, bo teraz niestety w tym dniu nie steruję nikim, bo nasz tutaj wspaniały sługus nie żyje. O, niestety, no nawet jakbym chciała, to bym go raczej nie uratowała, bo to byłaby według mnie chyba troszeczkę za duża ingerencja, jakbym tutaj poszła w to i jakbym tutaj jego próbowała odratować, przynajmniej w moim mniemaniu. Czy dałoby się to, bo sterowaliśmy akurat tego dnia kimś innym, więc mogłabym nim pójść na inną parcelę na chwilę, żeby gdzieś tam sługus się wyspełnił w innym miejscu w domu, jak nas nie było chwilę, ale uważam, że to byłaby chyba za duża ingerencja. Uważam, że to by mogłoby być lekko troszeczkę nie fair względem innych simów i gdzieś tam No, uważałabym to jednak za ewentualnie zbyt, nawet jakbym o tym wiedziała, a niestety wiedziałam dopiero, jak, że coś takiego ewentualnie mogłoby nam pomóc w tym przypadku, no po testach dodatkowych, więc w trakcie nagrywania odcinka wtedy o tym nie wiedziałam, więc dobra, hrabina, tak, bo ja tobie przez przypadek, przypadek kliknęłam, żebyś szła do domu, więc jeśli chcesz iść do domu, to możesz, ale jak nie chcesz, nie musisz. <laughs> Możesz sobie grać w gry na telefonie poza parcelą, więc tak. No, jak nasz Julio, no powoli tobie rośnie ta furia. Fajnie byłoby, jak tutaj może być schludna. Jak jednego dnia jak tutaj furia tobie wzrośnie, to żebyś akurat był gdzieś tam ewentualnie może w swoim pokoju, żeby można było ci tam zamknąć i żebyś, no, no niestety, żebyś no mógł w końcu, bym powiedziała, mieć tę mistrzowską przemianę, żebyś mógł walczyć z innymi wilkołakami, więc fajnie tutaj będzie go gdzieś tam obserwować troszeczkę z tyłu. A ty, widzę, granie w grę wideo, jak jesteś poza parcelą, to jest to. Uuu, i tutaj wypoleruj do perfekcji. Proszę, chciałabyś coś wyczyścić. No właśnie, chciałam powiedzieć, najlepiej to może wyczyścić siebie, ale może akurat nie w wannie Amelii. No wiecie co, ja chyba wannę u spokoju Amelii to ja chyba usunąć muszę. Bo oni zdecydowanie za często się tutaj kąpią, zdecydowanie za bardzo lubią tę wannę i przy okazji dostaliśmy tysiąc trzysta simolonów, co piechotą nie chodzi. A zdecydowanie wolę, żeby nie korzystali z tutaj, z jej wanny, z jej pokoju, żeby ją czasami nie wyrzucali, a Amelia jakby co, jakby chciała, to może sobie korzystać z basenu, więc jakby co, basen do swojej dyspozycji dzięki temu ma. O, czy i tak zawsze miała, więc ma i może sobie z niego korzystać jakby chciała. Widzę, że Simowie dzisiaj mają bardzo duży problem z brudem. Ja jeszcze wejdę w opcję gry, bo żeby zobaczyć, tak, wolna wola pełna, nikt nie ma wyłączonej wolnej woli, więc zdecydowanie możecie się iść kąpać, ja nikomu nie bronię. <laughs> Zdecydowanie w ten drugi dzień też nikomu nie bronię. Widzę, że jednak wolicie sprzątać, a klub jest też wyłączony, więc tutaj jeśli ktoś chce, no to musi się iść wykąpać i widzę, że wtedy teraz chyba ta wanna będzie częściej używana. <laughs> Skoro już nie mamy wanny w pokoju Amelii, a wydaje mi się, że to była dobra sprawa, żeby tę wannę usunąć. A ty co? Tak będziesz na, na dworze? Bo za chwilę, no właśnie, zaczniesz się palić, halo! Nie wrócisz do domu? Ewentualnie jakbym uruchomiła spotkanie klubu, to byś wróciła do domu, czy, czy nie? Hrabino, bo tak gdzie zostawiałam w sumie na parceli poza domem, miałam nadzieję, że sama wrócisz, że będziesz na tyle, bym powiedziała, halo hrabino, że będziesz na tyle mądra. Inni simowie jak są poza parcelą, to są na tyle mądrzy, żeby wrócić do domu. A ty co? Halo hrabino?
Powiedz mi, że nie utknęłaś tam, co nie? O, teraz jak tobie kazałam podejść, to sobie założyłaś akurat parasol, super, świetnie. Ale wrócisz do parcela, do domu? Halo, hrabino? Bo tak jesteś poza parcelą, że... Okej, no nikim tak nie mogę sterować, więc nikomu i tak nie powiem, że trzeba cokolwiek zrobić, ale okej, w takim razie... No i tak spotkanie klubu może działać, żeby tutaj zajęli się ogródkiem, bo zanim dojdziemy do naszej simorośli, to będzie środa, więc to będzie następny odcinek dopiero. Co wtedy się... Uuu, plazmowe ba-, nietoperze, tutaj, które mocno atakują, a jak u ciebie z tą furią? Powoli, powoli, powoli rośnie. Jak z naszymi, z naszym ogródkiem są tutaj teraz? Nie, teraz już tu wi-, nie widzę żadnych, e, żadnych chwastów, więc chyba nam to zdecydowanie, zdecydowanie pomogło, więc możemy tutaj zaprzestać spotkanie klubu. E, I proszę bardzo, pająki, widzę, że wszystkich atakują różne rzeczy. Telimeno, czy hrabino kochana, wrócisz do domu, czy nie? No, no, z-, nawet nie grasz w gry, bym powiedziała, no bo tak, no bo potrzebujesz mieć parasol w ręce, co nie? <laughs> Więc jestem tak, bym powiedziała, skonfuzjowana, czy coś tutaj będziesz robić, nie będziesz robić. O, a tu romanse! Same z siebie romanse! Proszę bardzo, ja im nie kazałam, spotkanie klubu jest wyłączone, więc yy, chociaż ja chyba pomiędzy nimi troszeczkę romans rozpoczęłam, a ty co? A ty też na dworze pływasz, proszę bardzo, poza parcelą. Ona tu często cho- lubi chodzić i sobie pływać e, właśnie w tym, w tym oczku wodnym, bym powiedziała, w tej, w tym morzu, bym powiedziała, albo wielkim jeziorze, więc no, ale zawsze jakoś wraca do domu, więc jestem zdziwiona, że aż z Telimeną aż tak trudno jest. A cała reszta chyba domowników raczej się ma nieźle, tylko właśnie boję się o tę Telim, o tę hrabinkę naszą, no. O, proszę bardzo, wraca nam chyba. Amelia do domu? Nie, Amelia przyszła chwilę pożonglować, okej. Więc tutaj tak będę no, na dziewczyny spoglądała, ale no Flora nigdy nie ma problemu z powrotem do domu, co nie? Już tak nie zauważyłam, żeby kiedykolwiek miała. E, Floro, ile jeszcze masz ten nastrójnik bycia simoroślą? Jeszcze dwie godziny. Okej, to w takim razie to jest jedna rzecz, którą sobie pozwolę tobą dzisiaj zrobić, e, czyli właśnie stanie się tobą ponownie simoroślą za te dwie simowe godziny, żeby nie było, za czterdzieści osiem minut, więc za chwilę z powrotem simoroślą zostaniesz, bo to niestety jest ta jedna rzecz, której mały gryzoń, wielka przygoda i mamy pocztówkę, więc jest ona na pewno w wyposażeniu rodziny i sześć tysięcy mamy rachunków, no to zapłacimy sobie dnia następnego. Proszę bardzo, zjedz. Zapraszam do zjedzenia owocu, żebyś została simoroślą po raz kolejny. Już enty.
<laughs> Mamy zapas tutaj, bym powiedziała, owoców, więc jest okej. Amelia? No proszę bardzo, wróciła do domu. Proszę bardzo. I teraz będzie chciała pływać pewnie w naszym basenie. Nie będzie chciała spać w naszym basenie. <laughs> Masz łóżko od tego, wiesz o tym, Amelia. <laughs> Że możesz spać w łóżeczku, nie musisz spać w wodzie, ale okej, jak chcesz spać w wodzie, nie mam nic przeciwko temu. Ale hrabina mnie tutaj troszeczkę niepokoisz. Naprawdę mnie troszeczkę niepokoisz, ale ewentualnie możemy tobie tutaj tak zrobić zdjęcie do miniaturki, więc proszę bardzo. Hrabina na dworze chilluje się i bym powiedziała, mnie denerwuje. <laughs> Więc tak, więc jak, jak wy zobaczycie hrabinę na miniaturce, to będziecie wiedzieli, skąd ona tutaj pochodzi, bo mnie strasznie, strasznie denerwuje. No ale przynajmniej wyciągnęła parasol, więc przynajmniej w ten sposób jest bezpieczna. Ale mówię, nikt nie ma problemu. Możesz lubić psikosy z tym, żeby wracać do domu. No tylko hrabina jakoś ma problem, bym powiedziała. Więc ja mam nadzieję, że w końcu wróci. O, proszę bardzo, nawet tutaj Ksenonik coś gotuje. A ty masz też przyjęte na własność łóżko? Tak, każdy z nich ma przyjętą na własność łóżko. A ty co? Myślałam, że będziesz malować i tak dalej, a ty nawet do domu nie chcesz wracać, no. Może nie wiem, jak ześmiergniesz się, to nie wiem, twoja potrzeba tobie powie, żeby wrócić do domu. Bo na razie wampirza Energia tobie nie powiedziała, żeby wrócić do domu. To jest dla mnie bardzo dziwne, ale okej. Więc czekam, czekam, aż gra na chwilę do jego domu, nie, do Vlada nie idziemy. Zresztą i tak hrabiną nie mogę się poruszać, więc nie ma po co. Nie ma po co. A, tu proszę, co zrobione jest. Szaszłyk chimichurri, proszę bardzo, zrobiony jest. Okej. Resztki do lodóweczki. Uuu, i to jest brudne. A tutaj nasz wilkołak coraz, coraz, bym powiedziała, większa. Większa furia. No zobaczymy, zobaczymy. Wydaje mi się, że raczej ta furia wzrośnie na maksa w następnym odcinku, więc jeszcze, jeszcze nie dzisiaj, więc tak będziesz chciał teraz polerować i sprzątać. Och, się ześmiergła nam hrabina. E, widzę, że gdzie jest twój parasol? Halo, niby nosisz parasol, ale też już jest dosyć późno, więc tak, już zaszło nam słoneczko, więc teraz już nie ma dla ciebie niebezpieczeństwa, bym powiedziała, więc okej. Wkurzony, uuu, jakieś kontakty towarzyskiego wkurzyły, no dobrze. Okej, okej. W sumie wiecie co, Amelio, ty chyba jesteś przewodniczącą klubu, tak, więc możemy powiedzieć ewentualnie, żeby tutaj była akcja sprzątania, więc zajęcia domowe sprzątaj. I proszę bardzo, może to spowoduje, że troszeczkę ogarniecie również kuchnię, może hrabina wróci, ogarnie również siebie, a może nie. O, widzę, że postanowiła jednak parasol z powrotem otworzyć, ale śmierdzi niesamowicie. Dobra, tutaj ktoś sprząta? Nie widzę. Wylegiwanie się. Blat w kuchni jest nadal brudny. Luchałel chce do ciebie przyjść. Możesz przychodzić, jasne.
Jak chcesz nas odwiedzić, to, to zapraszamy. <laughs> Raczej tak nic za bardzo nie zrobimy, ale zapraszamy, zapraszamy. Może będzie ciekawie. No, hrabina dzisiaj się o śmierć otarła w sumie w tym odcinku. <laughs> Gdyby nie to, że wyciągnęła parasol, to... Chociaż nie, masz energię. Ale jest już ciemno, co nie? Już jest po zachodzie słońca. Hrabino! Hrabino, nie palisz się chyba mi, nie? Ale coś tutaj, twoja wampirza energia tutaj coś spadła i to bardzo mocno, więc ja się o ciebie zaczynam martwić, kochana. Dobrze, i tutaj co mamy? A Julio został otoczony przez pszczoły. Okej, dobra. Ktoś posprzątał kuchnię? Nie, widzę, że absolutnie nikt nie chce sprzątać kuchni. Okej, więc mamy brudny blacik, którego nikt nie chce posprzątać. Super. Super, świetnie. A ty co masz tutaj? Wybranie opcji termostatu chłodniej. A, no dobrze, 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 dobrze. W syrenką jak będę się mogła poruszać, to zdecydowanie... O, widzę, że się napiłaś. To zrobiłaś, ale nic więcej widzę nie chcesz zrobić. Nie chcesz wrócić na, na parcelę domową, co jest, bym powiedziała, fatalne w skutkach dla ciebie. Ale dobrze, jak tylko minie dwudziesta czwarta, będę mogła naszą syrenką tutaj sterować, to jeszcze w tym odcinku takie najważniejsze rzeczy zrobimy, jak zawołamy naszą hrabinę, żeby tutaj przyszła do domu, żeby tak nie stała. I Lu sobie idzie. Plus zapłacimy rachunki, żebym już nie musiała o tym pamiętać właśnie. Hrabino! Hrabino, dołącz do grupy i podejdź tu razem. Hrabino, zapraszam, zapraszam. Zapraszam, żebyś tutaj mogła podejść, a później musimy posprzątać jeszcze z wigorem tę brudną rzecz. O, dobrze, hrabina jest już z nami. Och, dziękuję, hrabino, dziękuję. Ale ja chciałam usunąć cię z grupy, rozwiązać grupę. Dlaczego nie mogę? Chciałam usunąć cię z grupy. A już jesteś usunięta z grupy? Okej, dobra. I tu jest teraz czyściej, co nie? Tak. Termostat musimy wyłączyć, więc wyłącz termostacik, bo jest zimno na dworze <laughs> i będziecie zamarzać dodatkowo. Yy, widzę, że Kaleb przyszedł. A to w sumie wiesz co? Przyjazne powitanie. Możemy go powitać, jak już tutaj do nas zaszedł. I oczywiście możemy również rachunki opłacić. Nie widzę, że Kaleb... Nie wiem, gdzie idziesz. <laughs> A tak do nas przechodzisz. Co to? A nie sobie... Kaleb, co ty w ogóle wyprawiasz, człowieku? <laughs> Dobrze. Mm, uuu, Rami jest głodna. Okej, dobrze, więc... Ale nie, no ma miskę Rami, więc ewentualnie trzeba ją tylko zawołać, żeby zjadła, bo jedzenie Rami ma, więc tak. Proszę bardzo, tu masz jedzenie, drogie dziecko, i tu możesz się tym zająć. Dobrze, rachunki zapłacone.
Hrabina uratowana, widzę, że poszła sobie spać. Wszyscy żyją i tak pewnie wydaje mi się, że jakbyś bym weszła do gry, to by może ewentualnie coś tam było lepiej, ale dobrze, w następnym odcinku gramy Amelią, naszą syrenką i następnie później pogramy również z Simoroślą, więc dziewczyny będą w następnym odcinku, więc tutaj na pewno będziemy... My chciałam iść pójść, pójść na plażę, żeby tutaj wykorzystać te aspiracje, więc to na pewno sobie chyba całą siódemką, nie, szóstką simów, tak, szóstką simów, przepraszam, pójdziemy sobie do baru, tak żeby móc właśnie, albo na jakąś inną parcelę publiczną, tak żeby Amelia mogła w następnym odcinku poprzeszukiwać plażę, chyba że ja bym jej tutaj zrobiła kawałek plaży. Jestem ciekawa, czy jakbym jej tutaj nałożyła piasku, to by mogła tutaj przeszukiwać, nie wiem. Sprawdzę i ewentualnie wykorzystamy to w następnym odcinku, więc oczywiście dziękuję wspierającym za wspieranie tego kanału. Serdeczne, serdeczne dzięki dla Was z głębi serca i do usłyszenia, do zobaczenia. Susu!